O, zalogowałem się, ale nie na moje konto. Tylko na darmowe. I... Saladomin, dobra. Eee. Gigant. <laughs> Eksplozja. Co to za wir? Co on? Nie ma ścieżki dźwiękowej w ogóle tutaj? Aaaa! Starcie. Co? Welcome, dobra. Eee... No, well, nie, welcome. Ale czemu na Beatlesa nie mogę wejść?
Na tym koncie to mnie niewiele urządza, że weszłem. E, e, g, ożeż ty. O. Audio. O, a udało się nam wbić na jakieś konto. Kamy to. Ekwipunek. Wow! O stary! Kozackie. Kozacko. Ko Co to gra? Kozacko się gra. Kozacko! Tylko trochę jest inna. Mapa jest inna. Tu rozjebane, dobra. E, skoro e, już mi e, na darmowym koncie rozruch załapał, spróbujemy wejść na memberski, na Beatlesa spróbujemy wejść. Powiem wam, że nie jest tak źle. Mogło być, zawsze mogło być gorzej. A ty, za, trzy, trzy. Tu są teleporty. E, world map, kompas, a to jest run. E, e, Fajnie, minimapę można sobie przenosić i nawet przenosić, tak jak z nowych gier. Fajne. Z nowoczesnych gier, takie unowocześnienie. Właśnie to jest spoko. E, tu jest... Dobra. Beatles tutaj z powrotem. Mapa ja nie zmieniła się tak bardzo. Cholera, ta muzyka tak łupie. Ściszę to trochę. Jak widać, yy, a tu są ataki. Prayer. Tu, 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 tu są te abilitesy, tu, tu, tu miesza z tym. Ekwipunek jest. Był zaraz. Tu, tu jest, no, ekwipunek. Łatwe w obsłudze. Są te odblokowane, te, te titlesy i to takie duperele, to co nakupić. Czy mi się wydaje, czy yy, miejsce w banku się zmniejszyło? Miejsce w plecaku zmalało. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziewięć, jedenaście, trzynaście. Nie, dwadzieścia osiem kratek, dobrze. Tyle samo, ile było. Dobra, gear tutaj. No, e, tu. Dobra. Teraz mi się na Beatlesie, spróbujemy wbić. Logout. Dobra. Dobra, jedziemy. Jesteśmy z powrotem na darmowym koncie i teraz spróbujemy wejść na jakiś Open Friends, Open Friends Hat, Open Run, dobra. E, Word, e, o jest e, tutaj. No, nad. Dobra. Dobra, są wszyscy. No i wszyscy grają.
No i popytaj.
Na płatnym.
A jest numer się spytać?
No zaraz się spytam.
Jaki numer czarny ekran.
Hmm, tylko jak się pisze, dobra. E, o, tutaj, dobra. Dwa, trzy. Dobra, idź. Zobaczymy, jak tu się... O, no to jest jakieś ustawienia. Jakieś w ogóle takie popieprzone.
Mapa się nie zmieniła nic?
Zmieniła się. Dobra, no.
Jeszcze nowe przedmioty.
No, jakiś ten w ogóle mapa. Jakoś popierdolę jakoś to szybko lata, o zobacz. No. Ciekawe jaki jest zoom najwyższy.
No.
No, zobaczymy. Choć się nie, na razie nie ogarniam jak to. A tutaj, dobra. Eee, grafit. Grafika, nie. Nie, tutaj. Game setting. Grafik. Chyba tu. Custom. O cholera, nie ma zooma. Chuj. Tu był zoom był tutaj, ale to nie ma. Chuj już na zoom. Bo był poprzednio.
Zbliżenie.
A i tak jest blisko strasznie. Jakoś chuj. Tylko muszę się, muszę się zapytać. Dobra, idź.
Nie, na razie.
Muszę kogoś dodać. Eee, Hikake. Open Friends House. Gdzie tu jest fr... Klan, krzyżyk. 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 Nie! To jest friend list. Kurwa. A, friends. Kaka. Dobra, ja muszę zapytać, czemu mi na membie nie chce wejść, a na tym, a na fre mogę grać, kurwa. To takie pojebane.
He?